Jest Wielkanoc!
Na dole, a to jest...
I słuchajcie, z tej okazji chcieliśmy Wam życzyć wszystkiego dobrego. Słuchajcie, dobry czas. Pan Jezus zmartwychwstał i to jest super!
Alleluja.
Zmartwychwstał. Już nie ma żadnego grzechu. Już wszystko zostało zabrane na Jego krzyż i On zmartwychwstał i zabrał to wszystko do nieba. Amen. Nie?
Piąteczka. To było dobre.
<laughs>
<laughs> Kochani, chcemy Wam życzyć naprawdę mega, mega dużo błogosławieństwa i tego, żebyście ukoronowali Pana Jezusa Zmartwychwstałego w swoich serduchach.
Amen.
Pamiętajcie, koronę ma kto?
Pan Jezus.
A nie wirus, w związku z czym życzymy Wam przede wszystkim zdrowia, błogosławieństwa, a jakby to powiedzieli w moim gronie i myślę, że w gronie wielu, wielu osób, zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy.
Pamiętajcie, niech Jezus zmartwychwstanie też w waszych sercach. No kurczę, to jest niesamowite wydarzenie. Zmartwychwstał. Gościu wstał i poszedł.
I poszedł. <laughs> Gościu wstał sobie i poszedł.
<laughs> Wstał z grobu.
Myślę, że każdy z nas jakoś zmartwychwstał w swoim życiu, czy Zuzia, jak brała chrzest w ogóle w rzece.
No, bo czadowo.
W rzece brałeś chrzest, nie?
A już chyba o tym mówiliśmy nawet.
Nie mówiliśmy tego, że chrzest brałeś. A tam nie było czasem w tej rzece, że tam ryby cię jakoś ten atakowały, czy śmieci, czy coś tam?
Nie, nie, nie. Było całkiem przyjemnie. Zimna woda, ale było fajnie. Także słuchajcie, chwała Jezusowi.
Ła!
Naprawdę. Teraz możemy śpiewać. Śpiewajmy Alleluja, barankowi,
Alleluja, barankowi, alleluja, królowi królów, alleluja.
królowi królów.
To nie tak.
Także wesołych świąt.
Wesołych świąt wam życzymy, z serducha. Młody śpi, udało nam się nagrać. Pumba na polu, udało nam się nagrać.
I ubraliśmy się nawet ładnie.
I ubraliśmy się nawet. Ja mam twarz posmarowaną Bibi Kme,
Kremem. <laughs>
Houston ma <laughs> problem, złączono. O. P, B, O, C, nie, B, R, M, nie, no, nie.
Dobra, pa!
Pozdro.